Wyciekło nagranie młodego Szpaka i się zaczęło. Gwiazda od małego. Michał Szpak od lat bryluje na scenie. Pierwsze kroki stawiał jeszcze jako młody chłopak. Teraz do sieci trafiło nagranie młodego Szpaka i się zaczęło. Michał Szpak, od dziwnego świata do ikonicznej trzydziestki piątki. Mało kto potrafi tak skutecznie dzielić i jednocześnie łączyć publiczność tak, jak Michał Szpak. Przez niemal półtorej dekady obecności na scenie, odcisnął wyraźne piętno na polskim show biznesie. Ostatnio artysta świętował swoje trzydzieści pięć urodziny, co stało się dobrą okazją, by spojrzeć wstecz na jego burzliwą, ale niezwykle konsekwentną karierę. Patrząc na jego sceniczne kreacje i sukcesy, łatwo zapomnieć, jak długa i wyboista była ta droga. Prawdziwym punktem zwrotnym w jego życiu zawodowym okazał się rok dwa tysiące jedenasty i udział w programie X Factor. Wtedy to cała Polska usłyszała młodego chłopaka, który z ogromną, niemal teatralną charyzmą zaśpiewał Dziwny jest ten świat. Choć ostatecznie zajął drugie miejsce, to właśnie ten występ ugruntował jego pozycję. Od tego momentu stał się Michałem Szpakiem, jakiego znamy, artystą, który nie boi się być inny. Kariera usłana sukcesami i kontrowersjami. X Factor to był tylko początek. Po programie nie zniknął, co często zdarza się uczestnikom talent show. Działał szybko. W dwa tysiące piętnastym roku wydał debiutancki album Byle być sobą, który jasno określał jego życiowe i artystyczne credo. Płyta nie była tylko zbiorem piosenek, ale manifestem. Potwierdzeniem tego był utwór Jesteś bohaterem, którym wygrał superpremiery na festiwalu w Opolu. To był pierwszy z szeregu dowodów na to, że Szpak nie jest tylko efemerydą z telewizji. Kluczowy dla jego międzynarodowej rozpoznawalności okazał się rok dwa tysiące szesnasty. Wtedy to reprezentował Polskę na sześćdziesiąt jeden konkursie piosenki Eurowizji z utworem Color of Your Life. Choć Eurowizja to konkurs trudny i polityczny, udało mu się zająć wysokie osiem miejsce, co było sporym sukcesem. Piosenka momentalnie stała się hitem nie tylko w Polsce, ale i w wielu krajach europejskich. Szpak udowodnił, że jego talent potrafi przekraczać granice.
Jego kariera to pasmo nagród, które potwierdzają, że publiczność go docenia, a branża muzyczna akceptuje jego barwny styl. Lista jest długa, od Złotego Samowara w Zielonej Górze, przez kolejne nagrody w Opolu, w tym Grand Prix, aż po prestiżowego bursztynowego Słowika na Top of the Top Sopot Festival w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jednocześnie Szpak potrafił znaleźć dla siebie miejsce poza sceną koncertową, angażując się w projekty telewizyjne. Przez pewien czas był jurorem w programie The Voice of Poland, a wcześniej dał się poznać z innej strony w reality show Agent Gwiazdy. Wydał też drugi album studyjny, Nadzieja w dwa tysiące osiemnastym roku, udowadniając, że jego twórczość ewoluuje. Urodzinowa podróż w czasie. Z okazji trzydziestu pięciu urodzin, Michał Szpak sprawił fanom miłą, nostalgiczną niespodziankę. Na swoim Instagramie opublikował nagranie sprzed lat, które natychmiast stało się wiralem. Była to migawka z wywiadu, na którym widać bardzo młodego, ale już pełnego energii Michała. Rozmawiał tam o swoim wykonaniu kultowego hitu Chłopaki nie płaczą. I was born like this hash diva hash trzydzieści pięć, napisał wokalista. To nagranie to więcej niż tylko sentyment. To dowód na konsekwencję artystyczną. Od samego początku, jeszcze jako bardzo młody człowiek, Szpak emanował tą samą niezwykłą, niezależną energią. Internet zareagował natychmiast, sekcja komentarzy zamieniła się w lawinę życzeń i ciepłych słów. Gwiazda od małego. Michał, bądź zdrowy i szczęśliwy. Rozwijaj się tak, jak tego chcesz. Doświadczaj świata. Spełniaj marzenia. Wszystkiego najlepszego. Jeny, wspaniały. No i ćwierć wieku temu byłeś świadomy swojej drogi. Celuj wysoko, sięgaj gwiazd i bądź zawsze szczęśliwy. Wszystkiego najlepszego, Michale. Samych sukcesów ci życzę. Leć wysoko. Michał Szpak jest żywym przykładem tego, że w showbiznesie można osiągnąć sukces, nie rezygnując z własnej, unikalnej osobowości.
Jego trzydzieści pięć urodziny to symboliczny moment, w którym można podsumować jego dotychczasową, pełną nagród i wyzwań, ale przede wszystkim niezmienną w swojej oryginalności drogę. Talent i charyzma Szpaka od lat fascynują, a ten urodzinowy powrót do przeszłości tylko to potwierdził.